Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Z tych, tych horoskopów wynika, że mamy przerąbane, bo nas, nastąpi retrospekcja, retrogradacja, retrogradacja Merkurego będzie przerąbane świat.
I Jowisz wejdzie w bliźniaczki.
Prze, przerąbane mamy, więc póki co bawmy się, szalejmy, Tomasz Olbratowski.
Hmm. W styczniu ma napadać mrozu i skuje nas śnieg, czy tam odwrotnie.
No.
Takie są przepowiednie. Należy się na tę okoliczność przygotować na początek teoretycznie, więc spieszę. Śnieg jaki jest, każdy się kiedyś przewrócił. Śnieg składa się z płatków i śnieżynek, z których każdy ma inny kształt, bo każdy ma inne, tu uwaga, jądro kondensacji, na którym zaczyna się krystalizacja. Co to oznacza? A skąd mnie wiedzieć? Napisali w internecie, to przepisałem. Nie do końca wiadomo, co determinuje kształt płatka śniegu. Może to, a może coś innego. Różnie mówią. Jedno wiem. Każdy płatek śniegu, każda śnieżynka to potencjalny zaczątek bałwanka. Szanujmy więc płatki i śnieżynki. Ileż takich płatków potrzebnych jest na bałwanka czy większego bałwana? Z płatków powstają bałwanki, a ze śnieżynek bałwanki. Znaczy, w sensie jest bałwanek i bałwanka, prawda? Bo bałwanek jest wtedy, jak niegrzeczne chłopaki umieszczą marchewkę mniej więcej ciut niżej połowy bałwanka, prawda? Śnieg jako taki sam w sobie jest coraz cenniejszy, bo z powodu ocieplania się klimatu jest go coraz mniej. Słyszy się nieraz, że na przykład organizatorzy skoków narciarskich często kupują śnieg, bo mają go mało na zawody. Dlatego warto inwestować w śnieg, napchać lodówkę, gdzieś w cieniu podwórka usypać kupę, zakryć plandeką przed słońcem, czy jakoś tak zmagazynować i później za rok, dwa sprzedać. Na przykład do Garmisch-Bischofsfelde na obiekt Orangutan Bukszpanszance z zyskiem właśnie sprzedać. Śnieg to może być nasze białe złoto. I w sumie warto by komisje sejmowe śledcze przesłuchały śnieg, skoro, jak zapowiedziano, będzie sypał. Hmm?